Dobry wieczór Państwu. Nie chcę powiedzieć, że po raz kolejny, ale w dzisiejszym meczu na pewno mieliśmy więcej sytuacji do zdobycia bramki. Jeżeli się nie strzela bramek w naprawdę niezłych sytuacjach, nie podwyższa się wyniku, no to później w piłce takie rzeczy się dzieją, że traci się bramki poniekąd przypadkowe, plus rzut karny, no i przegrywamy mecz, którego nie powinniśmy przegrać, nie mieliśmy prawa wręcz przegrać. Nie chcę mówić, że to są skutki obciążeń pucharowych, bo chyba tak nie jest. No ale yy, prawda jest taka, że graliśmy ostatnie dwa i pół tygodnia szósty mecz. Tempo jest niesamowite. Gramy też, graliśmy do tej pory z drużynami prezentującymi naprawdę dobrą piłkę. I szkoda, szkoda, no bo uciekły punkty, punkty, które no powinny być spakowane i pojechać do Gliwic. Tak się nie stało. Punkty zostały we Wrocławiu. Dziękuję.
Dziękuję. Czy mają Państwo pytania?
Ja mam pytanie. Dzień dobry, panie trenerze, Antoni Bogacki, Przegląd Sportowy. Felix, Badia, Parzyszek, tych piłkarzy pan zdjął w końcówce. Wiadomo, że już pan pewnie myślał o, o taktyce na te ostatnie minuty i na tym, o tym, co się będzie działo w czwartek, ale czy nie żal było panu przy stanie, przy stanie jeden dwa, że brakuje tych piłkarzy, którzy tak naprawdę mogą odmienić wynik?
Wie pan co, ja dokonywałem pierwszej zmiany przy stanie jeden zero i myślę, że Steczek dał bardzo dobrą zmianę, oprócz tego, że nie strzelił bramki. No. Tu, tu się chyba zgodzimy, bo Piotrek, Piotrek, no, po Piotrku widać najbardziej tą ilość meczów, którą rozegrał. Gerard też y, grał ostatnio mecz w lidze, y, przepraszam, w Pucharze tu grał, więc naturalnie przesunąłem przy stanie jeszcze jeden zero tu Feliksa do boku, ale z Feliksem był problem y, kontuzji. Tu jest kwestia kostki, więc to była jak gdyby wymuszona zmiana. Na pewno brakuje nam y, człowieka, który mógłby wejść w pozycję czy Walencji, czy Feliksa w takich właśnie momentach, żeby odciążyć drużynę. Natomiast straciliśmy bramkę, no tak jak mówię, trochę przypadkowo uderzenie, piłka spadła pod nogi, no i tak to jest w piłce.
Właśnie Felix zastępował Walencję, Feliksa już nie ma kto za bardzo zastąpić. A co z Walencją w takim razie? Czy to jest jakaś poważna kontuzja, czy są jakieś inne powody?
Chyba no, to też są skutki tych meczów pucharowych, gdzie w meczu ligowym najpierw z Lechem oberwał mięsień czworogłowy, miał takie mocne stłuczenie. Walczyliśmy o to, aby wrócił na mecz z Rygą. Wrócił, wrócił, ale nie był to Joel, który byłby w pełnej dyspozycji. Zresztą to było chyba widać. No i po meczu ten uraz okazał się na tyle dokuczliwy, że stwierdził, że nie jest w stanie na sto procent zagrać w dzisiejszym meczu.
W czwartek będzie do grania?
Mam nadzieję.
Proszę, Janusz Kołodziej.
Panie trenerze, zapytam w tej tonacji, bo pan powiedział wszystko o meczu, z tym się zgadzamy, Steczyk też bardzo się podobał, dobre wejście. I nie mając napastnika w danym momencie w Śląsku, żałowaliśmy z Andrzejem, że szkoda, że taki młody u nas nie wszedł, wszedł napastnik, odmienił się mecz. To taka uwaga. Odnośnie człowieka, który grał w Śląsku, Toma, którego bardzo szanuję za grę, czy to była świadoma decyzja w kontekście przyszłego grania? No bo wszedł, podał czterdzieści metrów pas i widać było, że na początku, jakby grał od początku, byłoby nam dużo trudniej.
Tak, tak. No minimalnie niecelny. No wie pan, tylko ja muszę myśleć też o tych drugich rozgrywkach. Tom grał właśnie pełny mecz poprzednio z Rygą.
Tak.
Miał na początku sezonu też swoje problemy zdrowotne, które go wykluczyły tam w jakimś okresie z treningu, więc no umiejętnie staramy się szafować tymi siłami, aby z tego układu piłkarskiego, ludzkiego typu Patryk Dziczek, Patryk Sokołowski, Tom Hetley, którego, no tak jak pan powiedział, wszyscy tu cenią, myślę nie mniej w Gliwicach, nie mniej w Gliwicach.
Jak nie więcej.
I była to świadoma decyzja, jak najbardziej.
Dziękuję.
Proszę, Marcin Polański.
Trenerze, chciałem zapytać, czy to dosyć zaskakujące ustawienie Śląska z Cholewiakiem w ataku było zaskoczeniem dla trenera i czy miało jakiś wpływ na, na przebieg meczu?
Wie pan co, no chyba było widać, że nie miało, nie, nie miało wpływu, nie było zaskoczeniem, spodziewaliśmy się, jak zobaczyliśmy oczywiście skład już, że takie będzie ustawienie, ale o dziwo dopiero ustawienie z napastnikiem przyniosło efekt.
Nie miałem. Czerwiński sobie.